Cześć, siemanko, dzień pierwszy. Yy, tyczenie, yy, w którym miejscu ma iść płot. Tak, na słupki będę odmierzał trzy metry, wbijał jakiś tam palik. Yy, i, i później do tego będę no po prostu wyciągał i świder mam wypożyczony. Yy, I wtedy będę wiercił. Tutaj pousuwałem trochę tych krzaków. No, jeszcze muszę trochę linkę naciągnąć, ale myślę, że będzie spoko. Yy, dobra, to ja się biorę do pracy. Yy, wbijam te słupki i nie będę was chyba tym zamęczał, bo to wbić słupki i odmierzyć to każdy umie. Pewnie takie ogrodzenie każdy umie zrobić, ale e, wiadomo, vlog to vlog. Zobaczymy się, jak już to wszystko poobsadzam, powbijam e, te oczywiście paliki, a później wiadomo kolejne dni. W jednym filmie to zobaczycie wszystko, jak powstaje całe ogrodzenie. No to lecimy. No i dobra. Dwie strony są pozaznaczane. Na więcej nie miałem słupków. Wywiercę po prostu dwie i przełożę sznurek i paliki na kolejne dwie. Już parę otworów wywierciłem. Na jednej tam już połowę z jednej strony. No i dobra. Dziurki wywiercone na dwóch stronach. Teraz muszę zwijać sznurek i lecieć na kolejne dwie strony. Trochę, trochę łapy bolą po tym, bo czasami jak wyrwie, nie wiem, czy na timelapsie zdążyliście zobaczyć. Ze dwa razy mi wyrwało z rąk jakiś kamień. Nie chcę zepsuć tutaj z wypożyczalni maszynki i wierteł, dlatego po prostu albo rękoma próbowałem coś tam wybrać, albo przesuwałem się o pięć centymetrów, dziesięć. Postawiłem sobie handy. Nie wiem jak dla mnie, bajka, e, fajna sprawa. No ale wiadomo, nie ma co kupować, jak tylko na takie słupeczki wiercenie. E, dobra. E, znowu się wyostrzenie.
Ostrość znaczy. W miarę jest równo. Eee, teraz chwila przerwy, coś się napić. Eee, pięć minut usiąść i przenoszę tutaj linkę, słupki eee, i tyle. Widzimy się znowu za chwilę. No i narożne słupki obsadzone z jednej, z drugiej. Trochę wieje, to się nie wychylam z tamtej strony. Eee, dziury na pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów około. Wiadomo, plus minus tam dziesięć centymetrów, bo w niektórym było kamień jakiś ten. Jak będzie za płytko, będzie się ruszał, oczywiście wyjmę podkopę i tyle. Zasypuję trochę ziemi, ubijam, e, poziomuję, znowu z ziemi, ubijam, znowu poziomuję. Łap poziom znaczy piony. E, no i tyle, no cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć słupków obsadzonych. Może tą stronę dzisiaj jeszcze zrobię. E, ziemia jest taka, że jest trzydzieści centymetrów takiego, takiej ziemi czarnej, a później jest glina, bynajmniej w niektórych miejscach. Mi się wydaje, że jak na ogrodzenie to spoko, bo te słupki po prostu jak ta glina je złapie, to też tak ich szybko nie puści, ani nic, ale to tylko moje widzimisię. No i co? Widzimy się zaraz chyba, bo będzie dzisiaj w filmie będzie cały, całe ogrodzenie stawiane. Ja oczywiście mi to chwilę zejdzie, nie wiem czy nie za dwa tygodnie. Wiadomo, słupki, później siatka, ale wy zobaczycie to w jednym filmie. Szósta rano, dzień trzeci. Jeden słupek już obs- obsadziłem, zapomniałem włączyć timelapsa. Dzisiaj, dzisiejszy plan na pewno do tamtego słupka obsadzić. A jak się uda, to jeszcze więcej. I tyle, no co, bierzemy się do pracy. Też mam dzisiaj ograniczony czas, bo idę do roboty później na czternastą. Myślę, że dzisiaj, jutro, za dwa dni jeszcze, oprócz dzisiejszego, może się uda w dwa dni wszystkie słupki postawić, ale zobaczymy. Jak będę robił i nie będę gadał, to pójdzie. E, dobra, lecimy dalej.
No i jedna strona skończona. Z półtorej godzinki, godzina pięćdziesiąt mi zeszło. No nie wiem, sami ocencie. A mi się wydaje, że jest, jak tak patrzę, oczywiście sznur, do sznurka wszystko jest zrobione, więc, więc jest w miarę równo, wiadomo, centymetr może się różnić między nimi, ale jest spoko. Na jedną stronę poszło mi e, szesnaście, czternaście, szesnaście stempli. Co trzy metry, później wiadomo na rogach będą zastrzały, chyba jeszcze na środku zrobię jeden. I co? I teraz lecimy w drugą stronę, tą przy drodze. Chyba najgorsza z tego względu, że trochę jest korzeni, dużo górek, dołków. Jak już zrobię to, to reszta poleci. No i dobra, dzień czwarty. E, ogrodzone trzy strony. Tutaj jeszcze mi zostało na półtorej godzinki gdzieś roboty. Z tej strony będzie wjazd. E, tutaj jak widzicie jest po skosie. Z tego względu, że idziemy jeszcze, zobaczymy. Do tego miejsca e, od słupka do tej dziury jest pięć metrów. Plus tam jakiś skos. Tutaj po prostu, żeby sobie autem wjechać, zaparkować, nie wjeżdżać na działkę. Brama tutaj będzie cztery metry. Myślę, że wystarczająca. Jak coś, to jeszcze tutaj będę jednego słupka stawiał na furtkę. To jak coś po prostu jak uznam jeszcze, że przy robieniu bramy, że to jest za mało, wezmę po prostu przedłużę. Tutaj będzie pięciometrowa gdzieś brama. Te trzy nie wmurowywałem jeszcze, tutaj zapomniałem wywiercić. Z tego względu, że będę Sypał żółty piasek z cementem, żeby jednak te słupki, które będą pracowały, na których będzie powieszona ta brama czy furtka, no to, no to wiadomo, muszą być jednak trochę sztywniejsze. No już jakoś to fajnie teraz to wygląda, bo jeszcze jak się ogrodzi, to już w ogóle, bo widać jednak tą wielkość tej działki, wcześniej tego jakoś tak nie było widać. Dobra, to do dnia piątego. I już ogrodzona działeczka. Nie nagrywałem procesu całego ogrodzenia, ponieważ nie miałem czasu, chciałem tak najszybciej zrobić. No i zeszło. Wszystko ładnie. No wiadomo, niektóre słupki trochę się pochyliły, trochę się ruszają. No to jest kwestia tego, że <clears throat> może troszkę za płytko wkopane, albo ta ziemia jednak w niektórych miejscach ruszyłem tym słupkiem, to od niego odchodzi, jeszcze dobrze się może nie uleżała, ale ja jestem zdania tego, że to jest tymczasowe, po prostu ma stać, przecież nikt nie będzie tego skakał po tym ani nic. Najwyżej po prostu jeszcze może jakieś zastrzały dam po środku, bo nie, na razie nie dawałem. Tyle trawa trochę, wiadomo, wrośnie się w to, przytrzyma to, ziemia też tutaj dookoła, przecież wszystko weźmie, się ubije, więc będzie ok. Jakąś tam bramę zrobiłem, prowizorka na razie, żeby po prostu była. No wiadomo, jakiś tam super, super to prosto nie jest. Starałem się wszystkie to zachować, piony, poziomy. No ale wiadomo, czasami, czasami gdzieś to ucieknie. No i chciałem zakończyć, podsumować ten filmik cały i to wszystko, ile mnie to wyniosło. Działka cała dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt jeden metrów. Tutaj jest taki wpust na auto, żeby był. Brama. No i całość mnie wyniosła tysiąc sto złotych. Sam po prostu materiał, wkręty. No materiał, wkręty, no bo robocizna to ja, więc robocizny się nie liczy. tysiąc sto złotych. Myślę, że jak na obecną chwilę to jest wystarczające. Nie ma sensu tutaj nic się bardziej bawić z tym. No lepiej się pobudować chwilę wcześniej niż, niż te pieniądze inwestować od razu w ogrodzenie. Ogrodzenie zawsze zdąży się zrobić, a to na jakiś czas starczy. Dobra, to kończę filmik, bo tu nie ma co pokazywać. Siateczka taka, oczka tu są dwadzieścia na górze, na dole piętnaście. Mam psa, ale i tak nie będzie spuszczany, bo przeskoczyłby pod oczkami albo przez oczka. Pies będzie sobie po prostu, jak będzie, to będzie biegał sobie na lince albo na smyczy. Mam taką fajną piętnastometrową. Ostatnio już tu sobie biegał, więc, więc spoko. A wy czekajcie na kolejne filmy z, tam, z robienia mauzera rynny, rozwożenia ziemi, sadzenia tui i takie tam.
Dajcie łapkę w górę, subskrypcję, zawsze to jakaś zachęta dla mnie. Trzymajcie się, do następnego, cześć.